Jesteśmy właśnie w Ekonomiku, to się w tym momencie wyjaśniło. Widzę salę gimnastyczną i na sali faceci. Ci faceci to są tak zwani dobrzy faceci, bo żony wiedzą, gdzie oni są.
Myślę, że na pewno i nie dość, że teraz wiedzą, to pewnie i po turnieju będą wiedziały.
No właśnie, sportowcy, Biała Podlaska, panowie, którzy grają w tenisa, to dość popularny sport.
Na pewno popularny, może w Białej tak nie do końca, dlatego no, taka tutaj inicjatywa moja, naszego klubu, prawda, dyrektora szkoły też, żeby ten sport troszeczkę w Białej rozruszać. Jak widzimy, to starsze pokolenie dobrze pamięta, nawet tu są osoby, które przyjeżdżają spoza Białej Podlaskiej, także chętnie uczestniczą. W tym są to jakieś drobne pieniążki, trzeba opłacić, bo koszt sali, wiadomo, to są jakieś tam opłaty dla dyrektora, ale chętnych nie brakuje, zawsze jest kilkanaście, a czasami nawet i powyżej 20 osób. I takie rozgrywki mamy co poniedziałek, podzielone jest to na indywidualne bądź rozgrywki drużynowe.
No to powiedz właśnie, co to za liga, co obserwujemy w tym momencie?
Dzisiaj mamy rozgrywki tak zwane Grand Prix 2017. Jest to cykl 8 turniejów. Dzisiaj mamy już trzeci turniej. Rozgrywamy czwarty w kwietniu i później kolejne 4 będą na jesieni, że tak powiem, 2017. Natomiast rozgrywamy też jeszcze Bialską Ligę Tenisa Stołowego. Też również 2017, bo to już związane z rokiem, w którym rozgrywamy. I tam uczestniczy 14 drużyn, minimum dwuosobowych, a niektóre są i 3 i 4. Tak, i również system ligowy, wiemy na czym polega, każda z drużyna każdą rozgrywa mecz, co poniedziałka, czasami po dwa mecze. I jest prowadzona strona internetowa, te wyniki można sobie wszystko śledzić, jest ranking indywidualny, ligowy, takie tak powiedzmy półprofesjonalnie jest to robione.
No to powiedzmy, wyjaśnijmy, gdzie was można znaleźć, o co pytać i kto może w turnieju brać udział.
W turnieju mogą brać wszyscy udział, nie mamy tutaj żadnych zaostrzeń, jeśli chodzi, tak, kobiety również, jest to kategoria open, ponieważ no wiemy, że tam próbowałem w tamtym roku organizować dla dzieci, więc to zainteresowanie było małe, a ze strony dziewcząt bardzo niskie, więc no jak ktoś jest na niezłym poziomie, to też może przyjść tu i zmierzyć swoich sił troszeczkę ze starszymi zawodnikami. Część jest zawodowo trenujących, a część tak amatorsko 2 razy w tygodniu, więc na pewno zawsze dla siebie przeciwnika każdy znajdzie. Jeżeli chodzi o dziewczęta, to również zapraszamy. No na razie zdarzało się, że przychodziły jakieś panie, najczęściej to partnerki, żony lub córki zawodników. No bo to wiadomo, już tak w rodzinie pewnie, rodzinnie się gra.
Pomysł na czas, na integrację na przykład dla firm, dla pracowników firm i przedsiębiorstw?
Jak najbardziej, no można przecież drużynę zgłosić, tak, nawet jeszcze teraz już nie, ale od jesieni można zgłosić do tej drugiej rundy. Jak najbardziej można i zapraszam. Jeżeli chodzi o kontakt, bo nie dopowiedziałem do tamtego pytania, to trzeba się ze mną tu kontaktować. Mój numer jest również na stronie internetowej szkoły i klubu, także ze mną. A jeżeli nie, to w poniedziałki jestem tu zawsze od 17. Można przyjść, ewentualnie jakiś...
Podajmy może ten adres strony internetowej.
Adres strony internetowej to jest adres szkoły i jest tam po prostu zakładka UKS Ekonomik, czyli Uczniowski Klub Sportowy Ekonomik. Głównie zajmujemy się tenisem stołowym. Nie tylko, ale na tą chwilę informacje na tej stronie to głównie z tenisa stołowego.